Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Apostołowie prosili Pana: przymnóż nam wiary. Pan rzekł: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniem i przesadź w morze, a byłaby wam posłuszna. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź i siądź do stołu? Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy dziękuje słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak mówcie i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono. Słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Kochani bracia i siostry, dzisiaj bardzo mocno odczuwam, jak Pan Bóg poprzez to słowo konkretne wchodzi w dialog z nami, poprzez także, żebyśmy umieli rozpoznać, rozumieć wydarzenia naszego życia. Nieustannie sam siebie uczę i próbuję także przekazywać to w sposób mniej lub bardziej nieporadny, jakie ogromne znaczenie ma dla chrześcijanina, człowieka, który chce być wierzący, wsłuchiwanie się w Słowo Boga. Bo Pan Bóg do nas mówi poprzez wydarzenia, fakty i mówi także do nas poprzez Słowo Pisma Świętego, poprzez także przepowiadanie. Przepowiadanie jest tą drogą, którą nie myśmy wymyślili, ale wybrał Pan Bóg, żeby budzić w nas wiarę. Wiara rodzi się ze słuchania. Tak mówi święty Paweł. A tym, co słuchamy, jest Słowo Boga. Więc istnieje ten podwójny rodzaj wsłuchiwania się w Słowo Boga. Wsłuchiwanie się w Słowa Boże zawarte w Piśmie Świętym, nauczaniu Kościoła i także wsłuchiwanie się, mówię to w cudzysłowiu, w wydarzenia, fakty. Jeden z moich takich nauczycieli wiary, ojciec Alfred Cholewiński, mówił, że człowiek wierzący, a zwłaszcza apostoł, dzisiaj powinien w prawej ręce trzymać Pismo Święte, w lewej ręce trzymać gazetę. Mówił obrazowo, żeby powiedzieć, że potrzebujemy światła, żeby umieć odczytać, w jaki sposób Bóg przemawia do nas poprzez fakty, wydarzenia.
A fakty, wydarzenia, które często znajdujemy w naszym życiu i które też nam w ostatnim czasie bardzo towarzyszą, to jest, mogłyby odpowiadać temu, co znalazłem dzisiaj u proroka Habakuka w pierwszym czytaniu. Dokądże, Panie, wzywać Cię będę, a Ty nie wysłuchujesz. Wołać będę ku Tobie, krzywda mi się dzieje, a Ty nie pomagasz. Czemu każesz mi patrzeć na nieprawość i na zło spoglądasz bezczynnie? Ucisk i przemoc, powstają spory, wybuchają waśnie. To wszystko się dzieje. To się dzieje w naszych rodzinach, to się dzieje w miejscach, gdzie pracujemy, to się dzieje w miejscach, gdzie żyjemy. To nieustanne branie się na łokcie, to nieustanne lekceważenie siebie jeden drugiego. Bardzo często się z tym spotykamy. Wystarczy wyjechać na ulice warszawskie, prowadzić samochód, próbować gdzieś zaparkować. Opacznie lub nieopatrznie zderzyć się z kimś, uderzyć kogoś nawet niechcący koszykiem albo wózkiem. Bardzo często niewiele brakuje, a od razu przelatuje iskra. Nawet za granicą słyszałem o tym, że Polak Polakowi jest bardzo nieżyczliwy. Coś się z nami dzieje. Teraz w tym tygodniu bardzo mnie zasmuciło to ta akcja propagandowa bardzo silna dotycząca pedofilii w Kościele. Bardzo mnie to zasmuca, dlatego że cała ta sprawa, która znajduje światło dzienne, jest właściwie, znajduje wyraz w tym krzyku proroka do Boga. Krzywda mi się dzieje, a Ty nie pomagasz? Właściwie nie wiedziałem, że się doczekam jeszcze raz przeżywania tego samego w Polsce, co przeżywałem dokładnie 3 lata temu, kiedy jeszcze byłem we Włoszech. Dokładnie ta sama akcja propagandowa. Ja to na swój użytek nazwałem pewną paniką medialną, to znaczy wychodzi się z faktów, które miały miejsce, których nikt nie może zaprzeczać. Wychodzi się z faktów krzywdy dokonanej na niewinnych ludziach poprzez ludzi, którzy zostali obdarzeni zaufaniem. To jest zawsze wielkie zło, czy dotyczy księdza, czy dotyczy nauczyciela, czy dotyczy trenera klubu sportowego. I to zło, które się rozprzestrzenia na niewinnych, potem także zło ma naturę zaraźliwą, że potem jeśli ktoś doznał zła, to potem czuje się pobrudzony, zarażony złem. Dlatego 3 lata temu przeżywaliśmy to podobnie też z ludźmi, z którymi byłem jeszcze tam we Włoszech w duszpasterstwie i Docieraliśmy do takiego już medialnego zmęczenia tym wszystkim, bo codziennie to wyglądało na młotkowanie, takie bicie po głowie nieustannie ludzi Kościoła, duchownych i miało to miejsce jakiejś takiej diabolicznej litanii odmawianej codziennie. Dzień w dzień gazety dochodziły, donosiły jakoby nowe zdarzenia, nowe fakty, nowe dowody na to, że w Kościele jest pedofilia. Oczywiście te dowody, te fakty potem okazywały się wydarzeniami wyciąganymi sprzed 40-50 lat nieraz. Jakoby dzisiaj nagle przyszedł moment na to, że zdzieramy zasłony milczenia, zasłony hipokryzji, ujawniamy słabość duchownych w Kościele. I widzę, że to w tym słowie znajduję dzisiaj potwierdzenie tego. Wołać będę ku Tobie, krzywda mi się dzieje, bo widzę, że krzywda się dzieje, wydarza wielu ludziom. Przede wszystkim krzywda się stała niewinnym dzieciom i o tym przede wszystkim zawsze trzeba mówić i trzeba to brać pod uwagę w pierwszym rzędzie i robić wszystko, żeby dzieci, żeby młodzi ludzie czuli się bezpiecznie, żeby nie doznali krzywdy od kogoś, zwłaszcza kogo otaczali oni lub jego rodzice zaufaniem. Jest to wielki grzech, jest to wielka krzywda. Ale także ta krzywda się potem rozprzestrzenia. I także w tym, bo jest coś takiego jak potem medialne podżegiwanie. Medialni podżegacze, którzy jakby dosiadają konia, który ma zwyciężyć na wyścigach. I będą cwałować, galopować i w pewnym momencie już się galopuje na oślep. I można wyrządzić także wielką krzywdę, dlatego że, no co by tu dużo mówić, sam mam przyjaciela, księdza, który ma ponad 80 lat, się nazywa Tarcisio, z którym pracowałem przez kilka lat. Bardzo pokorny, bardzo pogodny, uśmiechnięty człowiek. Nie znałem jego historii, nie wiedziałem, dowiedziałem się niedawno, że Don Tarcisio był we Włoszech proboszczem w jednej parafii i miał serce wrażliwe na ubogich. Przychodziło do niego wielu ubogich po parę groszy i zwłaszcza przychodził jeden chłopak, narkoman. Bardzo Tarcisio chciał mu pomagać, dlatego dawał mu jedzenie, dawał mu ubranie, dawał mu pieniądze, kiedy potrzebował na lekarza. Ten chłopak się przyzwyczaił do tych pieniędzy proboszcza i w pewnym momencie proboszcz zdał sobie sprawę, że tamten człowiek zachowuje się jak pijawka, że żyje jego kosztem i nic nie robi ze swoim życiem. Wręcz przeciwnie, że nawet oszukiwał, że te pieniądze, które miał dostać na lekarstwo czy na jedzenie, przeznacza na narkotyki. I dlatego Tarcisio mu powiedział: dość, stop, więcej ode mnie nie dostaniesz.
W efekcie tego tamten chłopak, który miał około 21 lat, oskarżył go o wykorzystanie seksualne, pedofilię. To jest wypalenie z najcięższej armaty wobec księdza, który nie ma możliwości się obronić. W żaden sposób, zwłaszcza jeśli sprawy będą dotyczyć tajemnicy sumienia. Fakt jest, że lawina medialnej paniki działa na zasadzie, no właśnie, lawinowej, czyli zgarnia wszystko. Pierwsza rzecz to biskup go pozbawił funkcji proboszcza, potem mu odebrał władzę wykonywania święceń, to się nazywa suspensa, aż do wyjaśnienia. Takie są procedury. Wyjaśnienie trwało około 4 lat. Skończyło się to wszystko wyrokiem uniewinniającym. Nie znaleziono żadnych powodów do tego, żeby czegokolwiek doszukać się w historii księdza Tarcisio, co byłoby negatywne, co by potwierdzało tamte oskarżenia. Dowiedziono, że te oskarżenia były tylko i wyłącznie spowodowane zawiścią, chęcią odkucia się za to, że młody chłopak w odpowiedzi otrzymał nie. Ale tu się historia nie kończy, dlatego że mimo że został przez sąd uniewinniony, zostanie już za nim ciągnąca się zła fama, smród. To są fakty, które opowiadam, więc mimo tego, że został uniewinniony, Don Tarcisio nie znajduje, biskup nie powierza mu żadnej funkcji. Rozumiesz, wokół ciebie jeszcze jest cały czas zamieszanie. Nie mogę ci jeszcze powierzyć jakiejś funkcji, bo ludzie będą protestować. Nie znajduje miejsca w innych parafiach. Proboszczowie mówią, no wiesz, no wiemy, że jesteś niewinny, ale złe wrażenie zostaje. Jeden proboszcz, jego dawny przyjaciel z seminarium go przyjął i został na tym stanowisku, ani proboszcza, ani wikariusza, nigdy więcej nie dostał żadnego stanowiska, pomagał jako pokorny ksiądz w duszpasterstwie i robi to do dzisiaj. Dowiedziałem się o tej historii właściwie przypadkowo opowiedziana na zasadzie poufności. On sam nigdy już więcej nie wracał do tej historii. Widać po tym, jak jest pokorny i pogodny, że nie ma zamiaru wyciągać żadnych z tego konsekwencji, nie ma zamiaru dochodzić sprawiedliwości. Pokorny człowiek.
Tutaj też może się zdarzyć krzywda. A przede wszystkim krzywda zdarza się tak, że może być wyrządzona wielu innym osobom, które są obserwatorami tego. Krzywda może się wydarzyć ludziom, którzy patrzą na to i nie mają swojego własnego zdania, tylko ulegają naporowi tej właśnie paniki medialnej. Mechanizm młotkowania, to znaczy mechanizm nieustannego dostarczania ci argumentów czy powtarzania tych samych faktów wytworzy prędzej czy później wrażenie negatywne. To diabli wiedzą, przepraszam, sam Pan Bóg raczy wiedzieć, czy on ukradł rower, czy jemu ukradli rower, w każdym razie jest nie w porządku. Zostaje złe wrażenie. I wielu ludzi zostaje i zostanie pokrzywdzonych. Bo wielu ludzi nie obroni się, nie będzie w stanie się wybronić przed tym złym wrażeniem, przed mechanizmem osądzania. A osądzanie polega na tym, że nie oceniam czyjeś konkretne postępowanie, tylko generalizuję. Mój negatywny osąd rozlewa się na wszystkich innych ludzi. Jaki jest tego efekt? Kochani, ja nie mam żadnej wątpliwości. Diabeł nie mógł wymyśleć lepszego sposobu nie tylko na prześladowanie Kościoła, bo papież Benedykt XVI powiedział 3 lata temu przed grotą objawień Matki Bożej w Fatimie, że Kościół, który do niedawna, czy także do dzisiaj jeszcze, spotyka się z prześladowaniem zewnętrznym, bo wielu katolików, chrześcijan mają bomby podkładane w czasie nabożeństwa i są prześladowani za to, że są wierzącymi w Chrystusa. Ale mamy dzisiaj do czynienia z prześladowaniem wewnętrznym i to prześladowanie polega na tym, że Kościół doznaje prześladowania ze strony grzechów swoich najbardziej wiernych dzieci. I przed tym się trudno obronić. To jest tak, jakby twoje własne dziecko próbowało cię w nocy zamordować. Coś, czego sobie nie można wytłumaczyć, wyobrazić. Tak jest. Ale jednocześnie, krzywda się dzieje. Bo diabeł nie mógł wymyśleć lepszego sposobu na to, żeby zniechęcić ludzi poprzez negatywny obraz duchownych, kapłanów. To właściwie nie chodzi o dobra osobiste nas, na których to się wszystko rozlewa. Chociaż bardzo mi jest szkoda młodych księży, którzy gdy przechodzą przez jakieś osiedle czy przez ulicę w stroju duchownym, to słyszą za sobą pedofil. Tylko dlatego, że masz koloratkę tutaj. Bardzo mi jest przykro tych młodych księży, którzy zaczynają dopiero swoją pracę i muszą się z taką etykietką przyklejoną jakoś pogodzić. Ale diabeł nie mógł wymyśleć lepszego sposobu na to, żeby wielu ludzi, którzy mieli jeszcze odrobinę pragnienia, doświadczenia miłosierdzia Boga, przebaczenia, żeby ich zniechęcić do pójścia do konfesjonału. O co? Że pedofilem będziesz się spowiadał?
Albo jeśli w kimś z młodych chłopców zaczyna tlić się wewnątrz myśl, pragnienie, powołanie, żeby zostać księdzem, to co, mają pójść do instytucji, która ich zdemoralizuje? Przepraszam, jednym z nich jestem ja, bo ja też pracuję w seminarium warszawskim. Czyli jestem tym wampirem z kłami, który czekam tylko na to, żeby kogoś skrzywdzić i zdeformować. Możemy mieć taki obraz. Wszyscy będziemy ulegali pewnej krzywdzie. Ilu rodziców będzie się 5 razy zastanawiało, czy posłać dzieci do szkoły katolickiej? Tylko dlatego, że wytworzyło się przekonanie, że pedofilia jest grzechem katolickim. Sam słyszałem kiedyś jednego dziennikarza z Jerusalem Post, izraelskiej gazety, dziennika, który mówił w wywiadzie, my byśmy bardzo chcieli, żeby to była specjalność katolicka, ale niestety tak nie jest. Mamy dokładnie ten sam problem w żydowskich kibucach, a także w szkołach studiowania Biblii. Tam, gdzie pojawiła się relacja dorosłego i dziecka, nauczyciela, ucznia, często nieraz niestety także rodzica albo ojczyma i dziecka, księdza i dziecka, tam pojawił się diabeł. I bardzo nas wszystkich zranił i chce nas bardzo wszystkich zbrukać. Dlatego przychodzi dzisiaj z pomocą nam słowo, mnie bardzo, kiedy Bóg odpowiada prorokowi, tak jak nam chce też odpowiedzieć. Ja mówię tylko o przypadkach, wziąłem jako przykład przypadek pedofilii, ale możemy mieć także wiele innych przykładów w życiu, gdzie spotykamy się z tego typu różnorodnym sposobem bycia skrzywdzonym. Krzywdzimy się nawzajem, krzywdzimy się swoimi niesprawiedliwymi osądami, ocenami, wzajemnym odrzucaniem się, pochopnymi opiniami, wypowiadanymi słowami, wyrażanymi gestami. Jak bardzo się nieraz krzywdzimy. Jak bardzo łatwo jest skrzywdzić dziecko, nie dotykając go, raniąc go słowem. Ty się do niczego nigdy w życiu nie będziesz nadawał. Ty jesteś fajtłapą, ty jesteś ty fujaro. Nie wiadomo i nigdy nie ocenimy, jak wielkie szkody w życiu młodego człowieka, młodego dziecka może wywołać jedno wypowiedziane nieumyślnie słowo matki bądź ojca: żałuję, że cię urodziłem.
Choćbyś 1000 razy potem za to przepraszał. Krzywda się dzieje. Tak samo jak jesteśmy krzywdzeni właśnie także tymi wypowiadaniem plotek. Bardzo mi się podobało to, co w ubiegłym tygodniu papież Franciszek powiedział do strażników szwajcarskich, gwardii szwajcarskiej. Powiedział, że bardzo wam dziękuję za to, że nam strzeżecie drzwi i okien w Watykanie, ale to mało. Mówi, strzeżcie nas jeszcze od potężniejszego zła i niebezpieczeństwa, od gadania i plotek. My tu nie chcemy tego, żeby wzajemnie przekazywać to wzajemne zło jeden na drugiego. Obryzgiwać się wzajemnie. Przypinać sobie zdeformowane maski, karykatury, wyśmiewać się, częstować się ironią, gadać za plecami. Nie masz z tym problemu? Czasami? Nie świerzbi cię język? I papież Franciszek powiedział, zróbcie mi przysługę, zwrócił się do Szwajcarów, jeśli będziecie widzieć kogoś, kto ma ochotę na plotkowanie wewnątrz Watykanu, to wyprowadźcie go na zewnątrz. Niech tam się wyładuje. Oczywiście Rzymianie protestowali <laughs> potem. Ale dzisiaj Chrystus przychodzi nam z pomocą i mówi, nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale ducha mocy i miłości i trzeźwego myślenia. Dlatego nie wstydź się świadectwa Pana naszego, ani mnie, mówi Paweł o sobie. Nie wstydź się Jezusa Chrystusa, nie wstydź się Twojego Kościoła. Nie wstydź się ludzi, którzy są powołani w tym Kościele. Zawsze byli, są i będą wampiry. Te wampiry, które próbują zaszkodzić, zniszczyć, skrzywdzić niewinnych. Ale uwaga, bo biorąc pod uwagę ten mechanizm rozprzestrzeniającego się zła, możemy stać się także wampirem jeden dla drugiego. I skrzywdzić jeden drugiego, przekazując mu zdeformowane wiadomości, plotki, uprzedzenia. To jest krzywda, trucizna. Dlatego weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii. Nawet jeśli to są trudy i przeciwności. A największym trudem i największą przeciwnością to jest zaakceptowanie własnego nawrócenia. Wszystko dzieje się dla dobra tego, który kocha Boga. Tak mówi Słowo Boga. Także to nasze biczowanie w tej chwili. Że za grzech jednego obrywają wszyscy. Ale jest w tym jakiś głęboki sens, że Pan Bóg z tego wyprowadzi pewne dobro. Choćby takie, o którym dzisiaj była mowa w Ewangelii. Jeszcze pozwólcie mi jedno słowo. Przychodzą apostołowie do Jezusa, mnie to rozbawia ten fragment Ewangelii. Bo dopiero się widzi, o co chodzi, kiedy się patrzy z boku.
Sam wielokrotnie też Panu Bogu mówiłem to: Panie, przymnóż mi wiary, Panie, przymnóż mi uczciwości, Panie, przymnóż mi dobroci i tak dalej. A Jezus, i przychodzą apostołowie, mówią, Panie, przymnóż nam wiary. A Jezus patrzy na nich i mówi, gdybyście mieli wiarę choćby jak ziarnko gorczycy. Drogie Panie, umiecie przecież robić ogórki w słoikach, nie? I wiecie, jak wygląda gorczyca. To jest prawie nic, nie? Można się schować człowiekowi za paznokciem i nie zauważysz gorczycy. Doskonale wszyscy wiemy, tyle żeśmy się nastudiowali matematyki, że wiemy, że zero mnożone nie wiadomo przez ile zawsze będzie zerem. I mówi Jezus Chrystus, przymnóż nam? Macie aż tak dobrą opinię o swojej własnej wierze? Ile jej masz w sobie? Gdybyście mieli wiarę choćby jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: przenieś się, wyrwij się z korzeniami, rzuć się w morze i byłaby wam posłuszna. Ile takich morw mamy w życiu? Tak jak ktoś czasami mówi, straszy nas czyjaś zła morda. Taka morwa nieraz urośnie nam w życiu. Nie mówię o ludziach, mówię o grzechach, o przywarach. A największą, najgorszą morwą, którą najtrudniej jest wykarczować w życiu, to jest ludzka pycha. To nieustanne przypisywanie sobie znaczenia, to nieustanne złaknienie ludzkiego szacunku, żeby mnie szanowali, żeby o mnie dobrze mówili. Jak będą o mnie mówić źle, to umieram, to będę się mścił. To nie popuszczę tego. I dlatego Chrystus mówi, gdybyście mieli chociaż odrobinę wiary, wiedzielibyście, co zrobić z takim problemem w życiu, jakim jest morwa. Dla kogoś jednego morwa może być chciwością nienasyconą. Dla kogoś drugiego nieuporządkowany stosunek do własnej seksualności, jaka morwa ci urosła, która się nazywa strony pornograficzne, albo taka morwa, która się nazywa masturbacja, albo jakaś morwa, która się nazywa nieuczciwość. Albo inna morwa ci urosła, która się nazywa na przykład gniew. Cały czas wpadasz w gniew. A pod tym wszystkim jest matka wszystkich grzechów. Matka, tak mówili święci. Pycha, ludzka pycha. Święta Teresa Wielka mówiła, że pycha ludzka jest tak bardzo głęboko w nas zakorzeniona, że umiera 15 minut po zgonie fizycznym człowieka. Tak trudna jest do wykarczowania. Dlatego też o tym potem jakby ciągnie dalej wątek Chrystus i mówi, jeśli zrobicie to, co zrobiliście w życiu, to nie szukajcie nie wiadomo jakich pochwał, nie wiadomo jakich pomników, nie wiadomo jakich medali. Muszą teraz wszyscy cię chwalić, muszą ci oddawać, muszą o tym mówić. Muszą zwracać na ciebie uwagę, bo przecież jesteś taka dobra, taki dobry, tak bardzo się poświęcasz, tak dużo zrobiłeś. I cały czas boli tutaj w tym miejscu, bo nie przypięli medalu, który mieli tu przypiąć. Albo boli w innym miejscu, tam gdzie leży portfel.
Albo tam, gdzie leży ramka pusta na dyplomy. Dlaczego mnie nie chwalą? Dlaczego mnie nie doceniają? Kiedy wykonywaliście wszystko, co do was należało, jako ksiądz, jako matka, jako córka, jako student, jako nauczyciel, jako pracownik, jako ojciec, jako małżonek. Powiedzcie, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy konać. Kropka. Cóż jeszcze więcej? Pokora. Pokora zbawi świat, pokora zbawi Kościół. Jeśli papież teraz w Asyżu mówił bardzo mocno o tym, że Kościół potrzebuje przede wszystkim uwolnić się od światowości, to właśnie od tego. Nie chcę przesadzić. Nie chcę powiedzieć czegoś, co być może zabrzmi fatalnie. Ale mam przekonanie, że jest coś potworniejszego i gorszego niż pedofilia. Też na P. Ludzka pycha. Bo być może człowiek, który dopuścił się strasznych rzeczy w życiu i potem poddał się pokucie i bardzo żałował i wypłakał wiele, wiele łez i próbował zadośćuczynić na wiele sposobów i całe życie się za to katował i nie lubił, pójdzie do nieba, bo przeszedł swój czyściec w życiu i zawsze będzie towarzyszyła mu świadomość, że skrzywdził. A ten drugi, który był obserwatorem i który cieszy się cały czas gładką satysfakcją w sobie, że ja nigdy nie zszedłem ze ścieżki cnoty. Ja to nigdy. Mnie to nigdy by na to nie było stać. Pamiętam Szymborska, jak mówiła, że tyle wiemy o sobie, na ile zostaliśmy wypróbowani. I być może z tym gładkim sumieniem, które samemu sobie nie ma nic do wyrzucenia, ale innych traktuje bez miłosierdzia, osądzając i obdzierając ze skóry od rana do wieczora każdego, być może w taki gładki, muślinowy sposób wpadniesz wprost do piekła. Bo nie ma nic gorszego w życiu jak ludzka pycha i dlatego Chrystus dzisiaj mówi, pokora was uratuje, pokora. Ostatni przykład. Przyszła jedna kobieta, szukała w jednym sanktuarium jednego ojca, słynnego kierownika duchowego. I pytała o tego kierownika duchowego, akurat natknęła się na niego. I pytała się, czy ty znasz ojca Pojmena, który tu jest najsłynniejszym ojcem, kierownikiem duchowym? A po co go szukasz? No powiedzieli mi ludzie, że on nikt tak nie spowiada jak on i nikt nie ma takiego słowa jak on i nikt nie ma takiego oka jak on. Ja bym chciała się do niego dostać. A ten Pojmen, który sam był, ona go nie znała, mówi, ale po co ty go szukasz? To jest strasznie nic po nim.
To jest obłudnik. On wszystkich oszukuje, to jest kłamca. Uciekaj od niego. To co mam zrobić? Idź, kobieto, wyspowiadaj się przed jakimkolwiek kapłanem, żebyś doznała miłosierdzia. I ona jego poprosiła o spowiedź. On ją wyspowiadał, dostała rozgrzeszenia, kobieta poszła zadowolona i on też. Słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy.